Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj rozwiążemy sobie zadanie 3.2. Zapoznajmy się z treścią zadania. Wszystkich możliwych różnych fragmentów dwucyfrowych jest dokładnie 100. Są nimi fragmenty 0, 0, 0, 1, 0, 2 i tak dalej. Można sprawdzić, że na przykład dwucyfrowy fragment równy 27 występuje w pliku pi.txt dokładnie 101 razy. Znajdź fragmenty dwucyfrowe, których liczba wystąpień w pliku pi.txt jest najmniejsza oraz fragmenty dwucyfrowe, których liczba wystąpień w pliku pi.txt jest największa. W wyniku podaj znalezione fragmenty dwucyfrowe oraz liczby ich wystąpień. W przypadku, gdy więcej niż jeden fragment występuje tyle samo razy, wypisz ten o najmniejszej wartości liczbowej. Dla danych w pliku pi przykład txt poprawna odpowiedź to 00 występuje 0 razy i 62 występuje 4 razy. Minimalna liczba wystąpień fragmentu 00, liczby wystąpień 0 razy, maksymalna liczba wystąpień fragment 62, liczba wystąpień 4 razy. Przejdźmy do programu Python. Jesteśmy już w programie Python. Pierwsze co zrobimy, to wczytamy sobie plik o nazwie pi przykłady. Stwórzmy sobie zatem zmienną plik i wywołamy sobie funkcję open. Cudzysłów, wczytamy sobie plik pi przykłady i oczywiście jako drugi argument <clears throat> poinformujemy, że chcemy go odczytać w trybie do odczytu, czyli R. To, że otworzyliśmy plik, nie znaczy, że mamy dostęp do jego zawartości. Zatem odczytajmy jego zawartość. Stwórzmy sobie kolejną zmienną wiersze. Na obiekcie plik możemy teraz wywoływać następujące funkcje różnego typu. My oczywiście wykonamy funkcję readlines, która przeczyta nam zawartość tego pliku. Sprawdźmy, czy poprawnie zaimportowaliśmy dane do naszego języka Python. Czyli wywołajmy sobie <clears throat> je w konsoli. Print wiersza. Czyli jak widzimy, poprawnie zaimportowaliśmy dane 1, 4, 1, 5 i tak dalej. Stwórzmy sobie zmienną fragmenty Zmienna fragmenty będzie pustym słownikiem. Słownik służy do sprawdzania, ile mamy różnych elementów, jakiego typu. Tak, tutaj na razie on jest pusty, za chwilę go sobie tutaj <clears throat> wypełnimy odpowiednimi danymi, czyli 0, 0, 0, 1 i tak dalej, aż do 99. Będziemy sprawdzać, czy jakiś fragment występuje w naszym pliku przykłady. No ale na początku muszę wypełnić te fragmenty, bo gdybyśmy teraz wywołali, no to <clears throat> print wywołajmy. Widzimy, że jego zawartość jest pusta, więc musimy wypełnić go jakimiś elementami, czyli potrzebujemy ich aż 100. Wykonamy do tego pętlę for i in range 10 razy, ponieważ najpierw chcę dać pierwszą cyfrę naszej liczby, potem drugą. Pierwsza cyfra może być zerem, dlatego będę dwukrotnie iterował po naszej pętli, czy jeszcze raz ją przeiteruję for j in range też 10 razy. Czyli do naszego słownika dodamy sobie najpierw klucz oraz przypiszemy temu kluczowi 0, żeby zliczać, ile elementów jest na danym kluczu. Czyli fragmenty, czyli nasz słownik. Najpierw tworzymy sobie klucz. Klucz będzie się składał ze znaku pierwszego, czyli 0, 0, potem 0, 1 i tak dalej. Czyli musimy wziąć naszą zmienną i, która w tym momencie jest liczbą, więc muszę ją przekonwertować na tekst str i <clears throat> do tego tekstu, teraz ta zmienna jest tekstem, dodać sobie j. Tak samo, czyli przekonwertujmy sobie j na tekst str, czyli na string j. Będzie to nasz klucz, no i ten klucz chciałbym, żeby ten klucz miał wartość 0. Czyli równa się 0. Wywołajmy teraz sobie naszą zmienną fragmenty, czyli nasz pusty słownik, który już teraz nie będzie pusty. Print fragment.
Jak widzimy, dodały się klucze 0, 0, 0, 1 i tak dalej i każdy klucz dostał wartość 0. Chciałem, żeby każdy klucz na początku miał informację, że ma 0 takich elementów. Czyli na razie wszystko to, co chciałem zrobić, to zrobiłem. Stworzyliśmy sobie pusty słownik, do którego dodaliśmy sobie odpowiednie klucze i przypisaliśmy tym kluczom wartości 0. Następnie będziemy sprawdzać, czy w naszej tablicy wiersze mamy takie, czy mamy połączenie takie dwóch cyfr, które dadzą właśnie nam wynik 0, 0, 0, 1 i tak dalej. Jeżeli znajdę taki klucz, no to wartość tego klucza będę zwiększał o 1. Czyli weźmiemy sobie pętlę for i in range. No, oczywiście ile razy ona ma się powtórzyć, będzie ona się powtarzała tyle razy, ile mamy liczb w naszej tablicy wiersze, ale ze względu na to, że łączymy je w pary, pierwszy z drugim, drugi z trzecim i tak dalej, to tych par będzie o jeden mniej niż wszystkich liczb. Czyli len wiersze pomniejszone o 1. Teraz stworzę sobie taką zmienną, która będzie łączyła dwie cyfry liczby pi, bo tworzyła liczbę dwucyfrową, a później będę sprawdzał, czy nasza liczba występuje w naszym słowniku fragmenty. Czyli nazwijmy ją na przykład liczba równa się. No i oczywiście muszę wziąć najpierw pierwszą cyfrę z naszej tablicy wiersze, czyli wiersze i. Oczywiście na początku te liczby jeszcze zawierają ten nieszczęsny znak entera, musimy się go pozbyć, dlatego kropka strip. No i oczywiście dodać teraz drugi znak, czyli wiersze na pozycji i plus 1. Też pozbywamy się tego znaku entera, czyli strip. Mamy już teraz w tej chwili liczbę dwucyfrową, która jest tekstem, ale to nie przeszkadza, że ona jest tekstem. Możemy sprawdzić, czy w naszym słowniku fragmenty występuje taki klucz o takiej dokładnie nazwie. Czyli jeżeli znajdę taki fragment, to dany fragment musi zwiększyć swoją wartość o 1. W tej chwili wszystkie fragmenty mają wartości 0, więc fragmenty Szukamy sobie odpowiedniego klucza liczba i wówczas jego wartość zwiększamy o 1. Oczywiście napisałem tutaj w skróconym zapisie, tak jest dużo czytelniej i łatwiej zrozumieć, że klucz o nazwie fragmenty zwiększamy jego wartość o 1. Sprawdźmy teraz, co się stało z naszym słownikiem fragmenty, jak wygląda jego zawartość. Print fragmenty. Jak widzimy, trochę się zmieniło. Oczywiście 0,0 nadal ma wartość 0, ale jak widzimy, 0,7 występuje raz i tak dalej. Mamy tutaj 1,6 występuje dwa razy. Czyli widzimy, że nasz słownik fragmenty zlicza ilość wystąpień danego klucza, więc teraz będziemy mogli sprawdzić, jaki klucz występuje najczęściej, ile razy, czyli najwięcej razy, jaki klucz występuje najmniej razy. Oczywiście, jak spotkamy jakiś klucz o wartości minimalnej, tutaj mamy na przykład 0,0 ma wartość 0 i 0,1, to ta musi się ustawić na tą pierwszą. Stwórzmy sobie zmienną minimum i oczywiście ta wartość minimalna, no ustawmy sobie na jakąś bardzo dużą liczbę 9, 9, 9, 9, 9. Na pewno wartość nie może być większa niż 99 999, ponieważ wszystkich tych par jest maksymalnie 9999, więc ta wartość jest na pewno większa niż maksymalna wartość, jaką moglibyśmy uzyskać. No i jeszcze muszę zapamiętać, muszę stworzyć sobie taką zmienną, która zapamięta, jaki wzór, jaką nazwę ma ten fragment. Nazwijmy sobie fragment minimum i będzie to pusty ciąg. To samo z wartością maksymalną. Stwórzmy sobie wartość maksymalną. Wartość maksymalna, damy wartość 0, no bo oczywiście może być, najmniejsza wartość może być 0. No i też stwórzmy sobie kolejny ciąg, fragmenty.
Maksimum. Też będzie to pusty ciąg znaków, jeden i drugi. Teraz przeiterujemy sobie po naszym słowniku i będziemy szukać wartości minimalnej i przypisywać do odpowiednich wartości. Zajmiemy się tym teraz, czyli for i in fragmenty, czyli taka pętla przeiteruje po wszystkich elementach naszego słownika fragmenty. I teraz będę sprawdzał if, czy fragmenty, czyli czy nasz słownik na pozycji i tej ma wartość, czy wartości sprawdzam, czy ma wartość mniejszą niż minimum. Czyli czy znajdę jakąś wartość mniejszą niż 99 999, no i tu już nawet widzimy, że znajdę 0. Jeżeli znajdę te 0, to mogę ustawić sobie naszą zmienną minimum na tą właśnie wartość. Czyli minimum musi być równa właśnie fragmenty na pozycji i tej. No i oczywiście muszę jeszcze pobrać sobie, jak wygląda ten fragment, czyli fragmenty minimum musi być równy temu kluczowi na tej pozycji i tej, czyli musi być równy i. Teraz oczywiście to samo zrobimy dla wartości maksymalnej, czyli jeżeli fragmenty na pozycji i tej są większe niż maksimum, to wtedy maksimum będzie równe właśnie tak samo wartości klucza, czyli fragmenty na pozycji i tej. No i tak samo jak wcześniej muszę tą zawartość tej, muszę pobrać zawartość tego słownika fragmenty, czyli fragmenty maksimum musi być równe kluczowi na tej i tej pozycji, czyli i.
Zostało nam teraz wywołanie rozwiązania. Rozwiązanie powinno wyglądać w następujący sposób, że najpierw podaję, jaka jest wartość tekstowa, czyli print, fragmenty minimum, czyli wywołujemy sobie najpierw tekst, jak wygląda ten tekst, następnie drugim argumentem, tutaj funkcja print może tych argumentów wyświetlić kilka, no będzie to wartość minimalna. Źle napisałem. Będzie to wartość minimalna. To samo print, fragmenty maksymalne i max. Zobaczmy, co udało nam się znaleźć. Mamy odpowiedź 0, 0 występuje 0 razy i 64 występuje 4 razy. Sprawdźmy to w odpowiedziach. Tak. Widzimy, wszystko jest tak. Widzimy, wszystko jest w porządku. 0, 0 występuje 0 razy i 64 występuje 4 razy. No jeszcze wywołajmy sobie dla naszego właściwego pliku, dla pliku ptxt. Tutaj mamy <clears throat> minimalna wartość 88, występuje 80 razy i maksymalna 60, i <clears throat> maksymalna to jest 65, występuje 124 razy. Sprawdźmy to w odpowiedziach. Tak, jak widzimy tutaj 88, 80, 65, 124. Czyli jak widzimy, rozwiązaliśmy poprawnie zadanie 3.2. Mam nadzieję, że wszystko było czytelnie wyjaśnione. Dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.